Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w okolicach Śremu, gdzie od 4 lat dla Państwa testujemy odmiany niemieckiej hodowli Agromais, której jako Agro Up jesteśmy przedstawicielem na Polskę. Dzisiaj zaprezentuję Państwu nowości, które przygotowaliśmy na ten sezon. Będą to 3 odmiany. Odmiana AgroBepo z VO220 o użytkowości ziarno kiszonka, odmiana AgroGrismo z VO250 o użytkowości na ziarno i odmiana Hajko z VO250 o użytkowości na kiszonkę. Zapraszam. Bepo to odmiana, która zdecydowanie w krótkim czasie, bo VO220 zbuduje dużą masę i da dużo energii. To również odmiana, która w krótkim czasie wygeneruje duży plon ziarna. Dobra kiszonka to nie tylko masa, ale również i wartości energetyczne. I tu Bepo ma też dużo do powiedzenia. Proszę zobaczyć, kolba w typie Flint Dent, bardzo ładnie uziarniona do końca. Dzięki temu możemy mówić o dużej energii, o budowie dużej ilości energii i dużej ilości skrobi i tym wyróżnia się Bepo. Oczywiście to jest również odmiana ziarnowa, a więc można też liczyć na solidny plon. Cały czas podkreślam, przy niskim stosunkowo VO. Grismo to odmiana, która w średnio wczesnym okresie da nam potężny plon ziarna w typie dent i będzie szybko oddawała wodę zarówno na polu, jak i w suszarni. Kolby, proszę zobaczyć, w pełni uziarnione w typie dent. Jak przyjrzymy się bliżej, przełamiemy roślinę, kolbę, widzimy bardzo długie ziarniaki, 18 rzędów z bardzo małą osadką, co jest również gwarantem tego, że ta masa 1000 ziaren będzie wysoka. AgroHajko, odmiana z VO250. Jest to odmiana, uwaga, dla koneserów kiszonki. Gdy zapytamy rolnika, co ważnego jest w kiszonce, patrząc przez pryzmat kukurydzy, odpowiedź brzmi: masa i energia. Odmiana Hajko jest odpowiedzią na to. Proszę zwrócić uwagę, jak wysokie są rośliny, dobrze ulistnione ze stay greenem, a więc efektem zieloności, a z drugiej strony jakie mamy kolby. Przybliżmy.
Kolba w typie Flint Dent, w pełni uziarniona, dająca dużą ilość energii.